Witam wszystkich, tutaj Grodzisk, zapraszam do obejrzenia takiego specjal meczu, w którym lamię ostro w LoL'a.
Ja też.
Ze mną na Skype'ie siedzi mój znajomy kumpel Anmeli, znany jako Sowa. Przedstaw się.
Siema wszystkim.
No dobra. Tak, przed rozpoczęciem tego meczu o tych trzech, ten Mars, może tak będę mówił, Rumble, Lee Sin i Katarina, przepraszam, powiedzieli, żebym się robił w tanka.
To jest chore.
<laughs> No.
W ogóle Malzahar tank, lol.
No.
Ja nie wiem, jak to w ogóle jest możliwe.
No. Tak, no to wracając do tego odcinka, w tym odcinku to tak, no będę kompletnie lamił w LoL'a, tak.
Ja też.
No, ty to raczej nie, który ty masz level?
Nieważne.
24.
<laughs> Nieważne.
24, a ja mam który 12 i to tak ty mi chyba ze 3 nabiłeś. Nie?
Nie ze 3, 1.
No bez różnicy. Tak, w tym odcinku oczywiście gram Malzaharem, mój znajomy Brandem. Może jak będzie dużo kciuków w górę, komentarzy, to zagramy następny, tylko tym razem bym grał Ryzem.
No później to już byśmy jakoś kombinowali.
A za trzecim razem, jak też by było dużo komentarzy, kciuków w górę, to bym grał Ashką. Tylko bym musiał najpierw się w niej trochę poćwiczyć.
<laughs>
Nią.
Ja mam Skramera. Skarnera. Boże.
No, ty to masz Veigara w ogóle. A masz tą Anivię?
Cały czas mi się myli. Ani nie mam, ale miałem zamiar kupić.
Mhm.
Nie wiem, zobaczę może. Na razie te runy kupuję. Nie wiem po co.
Mhm. <laughs> Jak Piotrek, pamiętasz? No dobra, rozwalę cię, roznacie.
Tak.
No kurwa, ty masz runy.
<laughs> Teraz też już niedawno, nie?
<laughs>
Jak gadaliśmy, też mi to wypomniał, że runy miałeś, runy miałeś i dlatego wygrałeś tylko.
No. <laughs>
To nie fair.
Ej. No on to Anivię, on to nie kupuje nic, żadnych runów, nie nic takiego, nie?
Ja... Nie, nie. Nie, bo on ma level jeszcze mały.
O, obczaj tata, w przeciwnej drużynie LeBlanc, jaki ping.
Znaczy nie, no. No, no masakra. Ale wiesz co, muszę ci powiedzieć, że jak Rumble ma skórkę, to już jest dobrze.
380. Mhm.
To miejmy nadzieję, że będzie ogarniać.
O kurwa, ja też chciałem sobie kupić skórkę do Malzahara i co?
Już mi się karta nie podoba.
<laughs>
No.
No, a kaleczę nim totalnie.
No dobra, powiedzmy coś może o teamie przeciwnym.
Co, no Karthus.
Co to jest?
Bardzo... Karthus jest... Uważaj na ulti Karthusa.
Mhm.
Jest masakra. Każdemu na mapie, który żyje, zabiera jakąś tam określoną ilość HP, nie?
No.
Czarem po prostu.
Mhm.
Tylko że to jest tak, że nie ma różnicy, czy on jest blisko, czy jest daleko.
No.
Po prostu ci zabije, zabieraj, tyle.
Dobra, ja z Katariną idę.
Dobra. To ja idę z Lee Sinem. O, to fajnie.
Witaj w Summoner's Rift.
Dobra. Ech.
Zobaczymy.
Jezu, tak...
Karthus, Karthus, to jest najważniejsze. Jak będziesz miał taki, co to można nazwać, taki płomyczek, niby taki serpent, o, tutaj mi, dobrze, Piotrek mówi serpentynkę, to uważaj.
Mhm. <laughs> Gdzie uciekać?
To jest właśnie nie uciekaj. To już,
No to mówisz, że przesrane totalnie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
no, w ogóle kto tam jeszcze jest? Bo tak nie zerknąłem. Boże, Shaco. Heimerdinger. Nie, <laughs> Zielan.
Zjadą nas?
Zielan nas zjedzie. O lol.
W ogóle oni wszyscy nas zjadą. A zwłaszcza mnie.
No. O, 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 o.
<laughs> Co? O, jest, masz. O, nie trafiłeś chyba, co nie?
O Boże. Ale zrąbałem misję, no.
Pojawiły się stwory.
Nie. Ja muszę się... O. Yo, baby. No, gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
Masz tego pajacyka.
Uda mi się, uda mi się. A masz. <laughs>
<laughs> Coś mu... Trafiłeś go? No.
No zobacz.
<laughs> Widzę, widzę.
Cały prostokącik zabrałem. A masz.
<laughs>
Lol, już recoil. O, uwaga, bo tu...
Gdzie on jest?
Przywoływacz się rozłączył.
Od nas?
O.
Nie, od nich.
Od nich.
O kurwa, u mnie jest ten.
Zaraz.
Nie? Jest, trafiłem go, ha ha ha.
Pierwsza krew.
Ładnie!
Przeciwnik pokonany.
Nie, zestylowałem chamsko. Bo on rzuci wszystkie skille i jeszcze tego.
Kurwa.
Ignite'a. Nie, to skill był.
A, nie ma tak, nie ma tak.
Szybki.
O kurwa!
Ostatni.
W tym jest, w krzakach siedzi.
To jest... No. Zaraz może puszniemy troszeczkę i pójdę pomóc.
Ja pierdolę, zaraz mnie zabiją.
Bo Rumble sobie nie daje rady, coś widzę. Jak tam? No, dokładnie. Dobra, cofamy się. I nie, jeszcze mały level na gank. Za mały.
Kurwa, ten cały czas po krzakach chodzi.
No. No i co? Co ci to da? Co ci to da? O, no i dobrze.
Co oni ha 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 piszą? O kurwa, o kurwa. Zaraz się rekaluje. Nie da rady.
Nie lubię tych pacynek.
A, wiem, wiem.
Shaco.
Które?
Są denerwujące.
Kurwiające trochę.
A najbardziej to są denerwujące te rzeczy, które stawia te maszynki.
Mhm.
Heimerdinger. To jest dopiero taki damage walą.
O kurwa, zaraz mnie zabije, zaraz mnie zabije, ja się rekaluję.
Zaraz idę na ganka może coś.
<laughs> Wiesz, już nam wieżę puszują. Już nie u mnie.
Uważać.
Teraz co ja mogę sobie kupić? Nic sobie nie mogę kupić.
Freak. No, coś robimy.
Co oni tam piszą?
Chodź.
O, jakieś farmazony pierdolą.
No, come on, come on, come on.
No, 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 no. No, brawo.
No, pięknie.
Gdzie jestem już? Dobra, tutaj.
O nie, jeszcze. <laughs> Abym przedwcześnie wyskoczył.
Teraz mam tutaj coś takiego.
Nie wiem, widział mnie w końcu, czy nie?
O kurwa. Zapomniałem, że nie mam skilla jeszcze naładowanego.
Chyba mnie widział. Skurczybyk.
U mnie to cały czas się po krzakach chowa, koleś.
Ale jaka OP farma w ogóle, lol. Bym się zrąbał. Ile ona w ogóle? Last hitów 14. O Jezu. O! No nie, przestraszenie, lol. O, już po mnie. Padam.
Widzę.
W ogóle czemu na pacynkę lecę?
Przywoływacz wrócił do gry.
Ja pierdolę. Dość, że przegrywamy.
Świetnie.
Ja jestem Lamus, Lamer.
5 last hitów. Za mało last hitów. Zaraz co kupimy.
Dobra.
Dobra, na razie. No nie, już push.
No u mnie powoli. No kurwa, cały czas we mnie.
Masz teleporta? Masz teleporta?
Co?
Masz teleporta?
Ta mam.
Pokonany.
To teleport... A dobra, już nie.
Tylko że ja mam trochę mało życia i nie many praktycznie w ogóle.
To nic. Bo jakbyś się przeteleportował tam pod tego.
Gdzie jest ten koleś? Chyba tutaj siedzi.
Sojusznik pokonany.
Pod tureta na górę, to by ten...
O, musiałem flesza zmarnować, bym mnie zabił. Dobra, rekaluję się. Może kupię tego, niebieski klejnocik. Bo many nie mam znowu.
O nie. Dobra, come on go. Come on go. Au. No ja! Zaczynają mnie denerwować już te padunki. Jezu. Dopiero co zaczęliśmy grać, a już mnie denerwuje. O, zjelam się. No i znowu pacynka. Lol. Już i padam. Przez pacynkę. Nie wierzę.
Nie masz flesza?
Mam.
A.
Czekaj, poty mam tu. Obydwa poty wezmę, może coś się uda zrobić.
Dobra, dobra. Trzeba się jakoś tam rozegrać. Palce trzeba wyprostować. Ciekawe, czy jutro nawiedzona będzie.
No jestem ciekawy. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie.
No, no, no. A. Ale mi wszedł ładnie. Skilla. Dość trudno jest nim trafić.
Kurde, dość dobrze gra ten Shaco. Podejrzewam, że zaraz nas tu ładnie wyrąbie.
A? Kurwa, ten znowu w krzaki się schował.
O nie! Płonie.
Wow, help, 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 help.
Pięknie.
Dobra. Tak, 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 tak.
Nie trafił. Dobry typ.
Jest. Nie. Nie zabiłem go.
Au. Co ja zrobiłem, bo idiota ze mnie.
Ale. Myślałem, że go zabiję, a on użył tego takiego schwytania, że się przeniósł.
Ja się cofam. O.
Siema. 24 HP.
Dobrze.
Sojusznik pokonany.
Brawo. Dobra, pod surwi coś trzeba zrobić.
Kupić coś mogę, raczej nic. Trzeba się przenieść.
Oj, trzeba to ogarnąć, bo coś...
No, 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 kurwa, ten znowu się w krzakach. A tak, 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 tak. O kurde.
Ładnie.
Dobra. Szlak.
Podejrzewam, że gdzieś tu... O, właśnie.
A, w krzaczory się trzeba schować.
Tego, czego nie cierpię. Ja pierdzielę, muszę to jakoś rozwalić, bo...
No, ten znowu w krzaki się schował tam. No nie chcę tutaj wyjść.
O, haj. Przyleciał.
A tak zrobię.
O nie. Się zjaram blisko.
O nie. No tak, i co jeszcze? Dwie na tym. Nara.
Tak? Zdychaj. Nie, jeszcze ja miałem spowolnienie. Fajnie.
Przeciwnik pokonany.
Dobra.
<laughs>
Jest, mam multi. No.
Dopiero?
O, wow, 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 LeBlanc. Jest, dobra, dobra, ulti używam. No ładuj, ładuj w nią. Jezu. Ale refleks. No teraz by mi się ulti przydało. <laughs>
O nie, tu cię poleciało ulti, żal. Myślałem, że poleci po tych.
Kurwa, znowu many nie mam. Ja pierdolę.
Wiesz.
Dobra, puszujemy.
Strzelać.
Push, push, push. Push.
Sojusznik pokonany.
<laughs>
<laughs> O, Karthus.
Przeciwnik pokonany.
O, fuck.
O właśnie. No to jest to właśnie ten Karthus.
Mam dużo życia, ale many nie mam.
No tak, ile jeszcze ma tego stawiać? Już posrało do szczętu.
Ale laga złapałem, o jest. To mnie mogło kosztować życie.
Co on w ogóle ma? Ja też już nie mam many.
Tylko że ja cały czas nie mam many. <laughs> Taki manożerny jest ten Malzahar. Szok. Nie! A i tak wszedł w skilla. Haha.
Dobra, zaraz zrobimy jedną rzecz.
Takie coś. Wow, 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 wow. Zaraz flash.
Się tepam. Już.
Fajnie.
Zostałeś pokonany.
Ci się udał ten flash.
First blood. Zaraz, co ja miałem iść? Chyba raczej to. Dobra, to idziemy w kostur.
Przeciwnik pokonany.
T, T.